Cześć, witam Cię z tej strony Jacek Stanek ze stanek jacek kropka p l. Trzynasty dzień dziewięćdziesięciodniowego wyzwania. Jestem w pełni podekscytowany. Przed chwilą, przed chwilą poprowadziłem webinar, na którym miałem całe sto pięć osób. sto pięć osób. Zobacz teraz, jaką siłę, jaką siłę ma właśnie działanie przy użyciu, przy użyciu internetu. Jest to coś niesamowitego. Możemy zgromadzić się w jednym momencie, możemy przede wszystkim zgromadzić osoby z całej Polski, z różnych naprawdę zakątków Polski i nie tylko Polski, ponieważ było kilka osób, kilka osób nawet spoza granic Polski. Była jedna osoba z Francji, jedna osoba z Anglii. Także dzięki właśnie działaniom internetowym, robieniu biznesu poprzez internet, przy użyciu internetu, <clears throat> mając zbudowany świetny, wspaniały system, który bardzo dobrze działa, możemy dotrzeć do naprawdę bardzo dużej ilości osób, do bardzo dużej grupy osób. Jeżeli mielibyśmy przedstawić swoją ofertę tylu osobom offline'owo, czyli tra-, tradycyjną metodą, gdzieś taką pocztą pantoflową, spotykając się z jednym, drugim człowiekiem, trzecim, z osobami niekoniecznie zainteresowanymi Twoim produktem. Jeżeli mielibyśmy to zrobić właśnie standardowo, no trwałoby to pewnie ze trzy miesiące. sto pięć osób, licząc, że można wykonać dziennie trzy cztery spotkania, to w okolicach dwa i pół miesiąca do trzech miesięcy dzień w dzień. Włączając to wszystko soboty, niedzielę, tyle czasu by trzeba było poświęcić i naprawdę bardzo dużo przede wszystkim zainwestować swojego czasu oraz pieniędzy w dojazdy. Jeżeli to by były spotkania w restauracji czy w hotelu, trzeba byłoby zapłacić kawę czy tam herbatę, jakieś ciastko. <clears throat> W tym momencie możemy to zrobić właśnie nie wychodząc z domu. Możemy przekazać, przekazać właśnie, co mamy do zaoferowania innym osobom. W tym momencie przesiewamy, jak ja to zawsze mówię, ziarno od plew. Rozmawiamy później na poważnie, czy to o biznesie, czy o sprzedaży produktu, z konkretnie zainteresowanymi osobami. Taką możliwość właśnie nam daje działanie przy użyciu internetu oraz system, który wcześniej zbudujemy. Już w pierwszym nagraniu wideo swoim tego dziewięćdziesięciodniowego wyzwania powiedziałem, jaką moc ma przykładowo nagrywanie takich krótkich filmów wideo z poradami. Nieraz to nie muszą być porady.
Nieraz też trzeba coś pół żartem, pół serio powiedzieć, aby, aby Twoje, twoje filmy były częściej oglądane. Dzisiaj również chciałem w tym trzynastym dniu podziękować wszystkim, wszystkim osobom, które oglądają moje filmy, które również motywują mnie do tego, abym nie ustał w danym momencie. Także dziękuję bardzo osobom, które mnie tutaj naprawdę motywują, dopingują mi, komentują również, lajkują. Również w prywatnych wiadomościach otrzymuję naprawdę miłe słowa. Dziękuję bardzo za to. Dzisiaj z tej okazji, że jest piątek, życzę Wam miłego weekendu. Do zobaczenia już w jutrzejszym nagraniu. I życzę Wam dużo powodzenia. Też działajcie, wykorzystujcie, wykorzystujcie systemy, które są budowane po to, aby zautomatyzować Wasz biznes w dziewięćdziesięciu procentach. Naprawdę tak to działa. Cześć, jeszcze raz gorąco Ciebie pozdrawiam. Do zobaczenia już jutro. Hej!